Ten odcinek podcastu jest zupełnie wyjątkowy. Oto ilustrowany kurier codzienny, ten sprzed osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, stu lat, o którym Państwu opowiadam, wreszcie doczekał się zawodowej recenzji. Bodaj najsłynniejszy polski językoznawca, profesor Jerzy Bralczyk, wziął gazetę pod lupę. Jakie wnioski? Za chwilę sami Państwo posłuchacie. Profesor specjalnie dla słuchaczy podcastu I K C w Ikacu powie też, z czego się śmieje. Serdecznie zapraszam, Marek Stremecki. Za całą wiadomość w gazecie czy na portalu internetowym wystarczy sam tytuł, to znaczy często wystarczy jego twórcom, bo tytuł mówi o końcu świata, a w treści informacja jest o tym, że zaginął kotek. Aby dotrzeć do odbiorcy z przekazem, używa się języka, którym normalnie się nie posługujemy. Informacje dla wzmocnienia rangi mieszane są z opiniami piszącego. Tak było i jest i pewnie będzie, bo zawsze chodzi o emocje. Profesor Jerzy Bralczyk, językoznawca, gramatyk normatywny i autorytet preskrypcyjny. Tak piszą w Wiki- Wikipedii.
Większość informacji już nieaktualnych, bo już nie, nie pełnię różnych funkcji, nie, nie bywam na forach różnych i tak dalej. Ale niech tak będzie.
Ilustrowany Kurier Codzienny, piątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok, równe sto lat temu. Tam między innymi artykuł, panie profesorze. Czem się żywi ludność Krakowa? Apel do Ministerstwa Zdrowia w Warszawie. I jest tekst o tym, przede wszystkim mleko dostarczane do Krakowa nie jest pierwszej jakości i bardzo często zawiera ono więcej wody, gipsu, mąki i tak dalej niż mleka.
Jak się czyta takie, no właśnie, gatunkowo niepewne teksty, bo to nazywa się apel, ale to jest ni to informacja, ni to felieton, bo i osobistych akcentów tu znaleźć parę można. I można sobie nawet wyobrazić, że to pisze ktoś, kto jest żywo zainteresowany codziennością krakowską i do kogoś, do wielu ludzi, którzy też są tak samo zainteresowani, bo tam żyją. Ten wątek osobisty, który tu się przejawia także w języku, to się zaczyna, kto pilnie śledzi rozwój naszego miasta, a potem pisze autor, że specjalną opieką należy otoczyć bufety kolejowe i trzeba dbać, pomyśleć o tym, żeby sprzedający byli ubrani czysto, mieli czyste ręce, by ściany i lady utrzymywane były w należytym porządku. To przecież jest tak, jakby, owszem, wykształcony, inteligentny człowiek rozmawiał o tych sprawach z innymi, bez żadnego papierowego, oficjalnego tonu, bez żadnych takich odlotów dziennikarskich. Po prostu obywatel Krakowa do obywateli Krakowa, ale też i do Warszawy, do ministerstwa, pisze to, co mu leży na sercu czy na wątrobie. Mleko zdaje się na wątrobie leży bardziej.
Tak jak przeglądam Ikaca, codziennie go przeglądam, tak mniej więcej i ten ton jest tak utrzymywany. To znaczy mieszany jest felieton, powiedzmy, z informacją.
Tak, taka, takie niewyróżnianie gatunków można uznać za bardziej normalne, a pilnowanie się tych rygorów może być, może być rozumiane jako no, zbytnie trzymanie się fachu, a przecież spontaniczność, naturalność powinna być taką cechą, chociaż Ikacowi wiele za złe miano, próbowano też jego styl nawet parodiować. Pamiętam taki, taką humoreskę Tuwima, która traktowała o jednym wypadku i była, były tam parodie różnych ujęć w różnych gazetach, jak to jakiś tam robotnik wpadł pod samochód. No i każdy z tych, każda z tych gazet prezentowała też swoje poglądy, nie tylko językowe, ale polityczne, ale w języku się one ujawniały. Ikac nie cieszył się taką wielką estymą u postępowej inteligencji. To raczej było pismo dla ludzi i też językiem ludzkim <laughs> było pisane. Jak tak się zagląda do wiadomości literackich na przykład, to można tam kąśliwych uwag sporo na temat Ikaca i Dąbrowskiego znaleźć. Co rzecz jasna wcale z dzisiejszej perspektywy nie musi się wydawać nawet tym, którzy na wiadomościach się wychowali kiedyś albo też na ich, powiedzmy, kontynuacjach. Sam do nich należę. Na Słonimskim się wychowałem, To już to wszystko nie jest chyba aż tak istotne. A rola, którą pełnił Ikac, no była rzeczywiście wielka, także w zakresie języka. To pamiętajmy, to był jeszcze okres, w którym ten język trzech zaborów się no, kształtował. W wielu instytucjach nie było jasne jeszcze, jakie, jakie słowa będą, będą funkcjonowały, zwłaszcza w takich, nie wiem, jak wojsko, administracja państwowa, sądy. Wszystko to musiało być jakoś zintegrowane, to były lata dwudzieste. No i właśnie prasa, potem radio, no, niezwykłe, niezwykłe zasługi mają w tym ujednolicaniu, formowaniu tego języka. No prawda, że w Krakowie ukazywały się <laughs> polskie, polskie czasopisma, które, których Ikac jest kontynuacją i przejęciem tradycji. No ale tutaj to już były, była taka ogólnopolska formuła.
To musimy jeszcze powiedzieć, bo słuchacze podcastu nie widzą tego. My mamy, my mamy przed sobą ten artykuł. Tu, panie profesorze, zobaczymy inną gramatykę i inną ortografię, bo to też się zmieniało.
To prawda, i to, i to jest różne, ale też i sposób prowadzenia tekstu, ileż tu jest wytłuszczeń, które mają zwrócić uwagę. One czasem nas dzisiaj rażą, tak jak w różnych mailach czy w innych tekstach rażą nas te wersaliki, te wielkie litery. No, trzeba jakoś coś podkreślać. Ale tu jak się patrzy na taki tekst, no dzisiaj może to dlatego, że to już jest przeszłość, patrzymy z pewnym sentymentem na to. Ale to nie jest język obcy nam dzisiaj. Owszem, tam organa powołane nie przeprowadzają odpowiedniej kontroli, no to, to, to możemy sobie dzisiaj na inny język trochę przetłumaczyć, ale wydaje mi się, że jest to język jednak nam wciąż dla nas zrozumiały.
Kiedy następuje, czy nastąpiła taka była cezura, gdzie na przykład przestano pisać formułę czem, tem i tak dalej, i tak dalej?
Były próby reformowania tego, no w trzydziestym szóstym roku była największa reforma oczywiście ortografii, to czem to jest w rodzaju nijakim, czym było w rodzaju męskim, to rozróżnienie okazało się nie, nie do końca funkcjonalne, a poza tym mówiło się czem z pochylonym e, więc w zasadzie czym też. I to my dzisiaj jeszcze się czasem zastanawiamy, jak to tam się rymowało, prawda, to tem z, powiedzmy, z, dzisiaj by się z mem rymowało na przykład, albo z jakimś tam innym słowem. No ale, ale ten rodzaj takiej lekkiej patyny nam się także podoba, a to jest jedno z takich podstawowych. Zmieniły się, zmienił się język, zmienił się, ale Nie można by powiedzieć, że ten język się zmienił akurat z wojną, bo tuż po wojnie nasze czasopisma także jeszcze miały ten język dawny trochę. Ja myślę raczej nie tyle o gramatyce, o fleksji, ale tak ogólnie o składni, o, o słownictwie. No to potem się oczywiście pod wpływem, pod wpływem i, i, i zmiany i ustroju, ideologii to, to, to się, to się zmieniało.
Język współczesnych mediów. Dzisiaj by pan miał więcej do roboty, ma pan więcej do roboty niż wtedy, kiedy, kiedy analizowałby pan Ikaca, bo te media są przecież bardzo różne. To nie tylko gazety jak kiedyś, bo tutaj jak był I K A C w dwudziestym trzecim, nawet na dobre radia nie było jeszcze. Teraz pan ma więcej pracy analizując to i krytykując.
To już jest poza mną, już się tym nie zajmuję. Można powiedzieć, że z jednej strony dobrze jest analizować język przeszły, który jest już jakoś zamknięty i nie jest to operacja na żywym ciele języka. Ja najbardziej, najwnikliwiej analizowałem litera- język takich prasy politycznej, można powiedzieć, a cała była prawie polityczna, okresu Gierkowskiego. Bo to było dość jednorodne, moja habilitacja tego dotyczyła, nie tylko zresztą samych wstępniaków Trybuny Ludu, chociaż one były głównym, głównym materiałem, ale też prasy ogólniej, a także innych przejawów propagandy. To było o języku propagandy, no miałem sporo kłopotów, moja praca wyszła poza, poza dystrybucją. I to był pierwszy taki przypadek, że habilitację robiono z drugiego <laughs> obiegu właściwie, ale, ale, a, a później wyszła w całości za granicą. No, no ona wyszła później po polsku, <laughs> po polsku, chciałem powiedzieć po polsku, od początku była, trudno by pisać o tym nie po polsku, ale, ale i, i, i w Polsce. Bo analizowałem ten język, bo on był jednorodny, bo on był taki sam wszędzie, czy to we wstępniakach, czy na plenach różnych, no mówiło się tą drętwą mową. Niektórzy nazywali to nowomową, ale to, to, to chyba nie było adekwatne określenie. Takim, takim sposobem, który właściwie był, nie był już obliczony na reakcję publiczności. Mówiłem, pisałem wtedy, że ta, ta propaganda była niejako na jałowym biegu. <laughs> To, ci, którzy uprawiali propagandę pisząc tym językiem specyficznym, on nawet nie komunistyczny był. On był taki skostniały z jednej strony, a z drugiej strony no miał te wpływy wschodnie. No wszystko to propagandyści udawali, że że uprawiają propagandę, inni udawali, że jej podlegają, ale w dużej mierze, bo no później się teraz, tak jak pan mówi, oczywiście jest różnie. Teraz jest różnie, bo dziennikarze mają takie kilka, kilka wytycznych. Pierwsza wytyczna, wydawało mi się, że to będzie trwałe, to był profesjonalizm, że dziennikarze chcieli być profesjonalni, a jednocześnie razem z tym, może obok tego, druga cecha, czyli atrakcyjność. Atrakcyjny profesjonalizm, czy profesjonalna atrakcyjność, to, co się ujawniało na przykład w różnych P R-ach, w reklamach, ten język taki barwniejszy, bardziej nastawiony na przyciągnięcie, w odróżnieniu od tamtego socjalistycznego, na przyciągnięcie czytelnika. No ale potem się okazało, że różnych ludzi różne rzeczy przyciągają, włączył się inny element, który postrzegam z pewną niechęcią, czyli ideologiczne zaangażowanie. I w tej chwili łatwo można rozpoznać, kto reprezentuje jaki, jaki nurt, a poza tym dziennikarze często wchodzą w rolę polityków i to jest język polityki w znacznej mierze. I już nie analizuję dzisiaj, to tak jak kiedyś analizowałem język reklam, napisałem na ten temat książkę w połowie lat dziewięćdziesiątych. Wydawało mi się, że to, że to będzie możliwe do ujęcia, ale reklama jako taki język reklamy cudzożywny wykorzystuje wszystkie kody, jakie tylko są dostępne, żeby nas przyciągnąć.
Ludzie komunikują się, a nawet nazywają się reporterami poprzez te wszystkie rzeczy jak Facebook i tak dalej, i tak dalej. Język skrótowy, bardzo skrótowy, gdzie wiadomości są jedno-, dwuzdaniowe. Pan to lubi?
Mało tego, te wiadomości nawet są tylko nagłówkowe. Przecież kiedy przeglądamy portale internetowe, to w zasadzie ograniczamy się najczęściej do samych nagłówków i w tym ten nagłówek czasami powinien przyciągnąć. No, zauważył pan wiele, wszyscy zauważyliśmy, wiele takich cech, wiele takich zjawisk, że najpierw jest wielka zapowiedź, ale ta zapowiedź na pierwszej stronie nie może być zrealizowana. Ona musi być odroczona, dlatego żeby zajrzeć jeszcze na następną i jeszcze. Ale ludziom się już właściwie też nie bardzo chce. Ta sensacyjność, która też sięga po mocne słowa, to zresztą nie jest tylko kwestia mediów, nie tylko prasy, my sięgamy po to, wystarczy, że stoimy w korku, nie wiem, nawet nie w korku, tam opóźnienie małe jest, mówię, horror, masakra, <laughs> jakie sięgamy po takie słowa, które wcale nie są nam potrzebne. I psychologowie mówią, że w ten sposób następuje desensytyzacja, czyli osłabienie wrażliwości. I jeżeli już takie mocne słowa są używane, to pyta mnie dziennikarz, co mnie bulwersuje? No nic. Co mnie fascynuje? No nic. Parę rzeczy mnie niepokoi, inne mnie ciekawią. No przywróćmy te słowa, które oznaczały no nie ten najwyższej podniesioną gorączkę, ale taką średnią.
Tak, codziennie otwieram y, telefon i na początku jest wiadomość o Google'a. Tam jest skandal z Lewandowskim albo skandal z, z naszą tenisistką.
Skandal, tak, poraża. Różne rzeczy są porażające. W sieci wrze. O, co tam wrze w tej sieci? <laughs> No ale tak w sieci zawrzało i to są słowa naj, najmocniejsze, tyle tam użyte, jakie mogą być.
Powiedzieliśmy o języku, dwa słowa jeszcze o tym. Ostatnio były targi książki w Warszawie, nawet dwie jego odsłony. Jerzy Bralczyk promował książkę, która jakiś czas temu wyszła, a bodaj ci nóżka spuchła, czyli co nas śmieszyło i śmieszy, to trzeba uczciwie powiedzieć, to jest właściwie rozmowa z redaktorem Ogórkiem i
Razem sobie rozma- rozmawiamy sobie obaj. Rozmawiamy już tak od dawna i parę książek narozmawialiśmy. Narozmawialiśmy książkę o imionach pod tytułem Na drugie Stanisław. Dwa wydania miała książka Kiełbasa i Sznurek. To też były nasze rozmowy. W przygotowaniu jest rozmowa o przykrości. Taka książka, która mniej nam idzie, bo i temat przykry, przykrość. A ta nam poszła ładnie. To książka o tym, co zabawne. Lubimy to, co zabawne. Nie zawsze książki, które traktują o humorze czy zabawie, są same zabawne. Zwłaszcza w niemieckiej literaturze mamy wiele prób takiej analizy humoru, które to analizy nie są wcale takie śmieszne znowu. No ale to tak jak ptak się nie musi znać na ornitologii <laughs> i dlatego też teoretycy humoru nie muszą być śmieszni. No ale i Michał Ogórek, mój rozmówca, i ja, rozmówca Michała Ogórka, uchodzimy raczej za ludzi no, z pewnym poczuciem tego właśnie humoru i dlatego rozmawiamy żartobliwie.
tam, a polecam tę książkę, czytelnik się dowie, że o pewnej względności humoru. W innych czasach co innego śmieszyło nas. I wrócę na sekundkę, pozwoli pan, do Ikaca. W latach trzydziestych, w trzydziestym czwartym roku była słynna rozprawa Gorgonowej. Ikac bardzo dużo o tym pisał. A i wtedy cała gazeta, bo wydawali też gazetę, to się nazywało Wróble na dachu. To był dodat-, to był tygodnik ikacowy.
Satyryczny.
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 I tam połowę było poświęcone Gorgonowej, chociaż rzecz, przedmiot niezwykle dramatyczny, bo chodzi o morderstwo. Natomiast to, ile powstało anegdot, rysunków i tak dalej, i tak dalej. Na przykład przychodzi Żyd do Żyda, mówi i, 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 i Gorgonowa jest winna, mnie nic nie jest winna.
<laughs> Tak, i ważne, żeby jemu nie była, żeby jemu nie była winna. To też to było piętrowe, bo nie tylko znajdowano w tym jakiś powód do śmiechu, do wcipu, żartu, ale też śmiano się z samego sposobu przedstawiania, z tej sensacyjności. Te, Że Gorgonka ta w bandzie co Dżagana zabiła, jak to pisał, parodiując to wszystko, <laughs> mieszając Ordonkę z Gorgonową i tak dalej, i tak dalej. I Tuwim. To były, to była taka materia parodii do pewnego stopnia. No ale rzeczywiście, jak to pogodzić? Sensacyjność i żartobliwość. Obie te rzeczy są przyciągające, atrakcyjne i żartobliwość oczywiście ma pewne granice. Dzisiaj niespecjalnie gustujemy w wyśmiewaniu tragedii ludzkiej. Czujemy pewien taki rodzaj bariery. No wtedy też te bariery były, może trochę inaczej się one rozkładały. No ale prawdą jest, że czytało się gazetę dla sensacyjności. Interesowały ludzi sprawy kryminalne. Na kryminale zresztą, i to też można powiedzieć, że to było, że to było połączenie. Na krymina-, sprawozdawcą kryminalnym był Stefan Wiechecki, czyli Wiech. I stamtąd się zaczęły jego, jego znakomite zupełnie, stwarzające zupełnie, właściwie on tworzył ten nowy żargon warszawski, oddając tylko częściowo to, co było naprawdę, a bardzo wiele słów, form to były, to były jego wymysły także, znakomite zupełnie. Ja się w Wiechu zaczytywałem, a najpierw to były kroniki sądowe. Śmieszne, ale dla wielu ludzi no przykre, bo ktoś coś ukradł, ktoś kogoś pobił i tak dalej, i tak dalej. Kiedy czytamy dzisiaj nawet te fragmenty Kwiatów Polskich, sprawiedliwy kryminale, bójda tak nie było wcale, nikt się nie bił, nikt nie kłócił, nikt niczego nie zakłócił i tak dalej, i tak dalej. To właśnie widzimy tam pewien, pewne spotkanie tego, co śmieszne i tego, co może niekoniecznie straszne, ale kryminalne.
O tym śmiechu, dowcipie i, i to, co nas śmieszy, dużo jest w tej książce. A co śmieszy profesora Bralczyka?
Coraz mniej mnie śmieszy, ale ciągle jestem wierny żartom absurdalnym, śmieszności językowej, która czasami obnaża jakieś, jakieś albo to nonsensy, albo, albo sposób widzenia świata nieodparcie wciąż śmieszy mnie powiedzenie postaw się w moim położeniu na przykład, <laughs> które jest samo w sobie integralnie zabawne, sprzeczności albo nadmierne podobieństwa, czyli to, co już mówił Arystoteles. Podstawa śmiechu to jest albo postrzeganie różnic, albo postrzeganie podobieństw. Tak zresztą jak w ogóle w świecie.
Moja wnuczka mówi, to będzie pewnie ostatnie pytanie. Spytaj tego pana, bo zna pana z jakiejś telewizji, czy on naprawdę wszystko wie, jak się coś pisze.
Nie mam zielonego pojęcia, jak dobrze byłoby pisać nowo zapożyczone albo wzięte z angielskiego słowa. Zapożyczone jak zapożyczone, nie oddamy ich przecież, ale, <laughs> ale te, które się pojawiają, najpierw mają pisownię szczególnie angielsko, potem niektóre z nich się spolszcza. Ja już nie piszę mail, e-mail, tylko mail przez E J. W wielu przypadkach także próbuję lansować polską pisownię, ale to jest lansowanie, to, bo jeszcze nie wiadomo. Jest teraz opracowywany nowy wielki słownik ortograficzny, nowe zasady ortograficzne. Nie będzie wielu zmian, być może w ogóle będzie to tylko sankcjonowanie tego, co jest, no ale unormować to trzeba. Słów mamy coraz więcej. Coraz więcej do polszczyzny wchodzi obcych wyrazów i trzeba je w jakiś sposób przyswoić, oswoić, uznać za swoje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A teraz zapraszam Państwa na ostatnią stronę podcastu IKAC w Ikacu. Dzisiaj zapraszam do działu ogłoszeń matrymonialnych. Tak było sto lat temu. Urzędnik, katolik, lat czterdzieści trzy na prowincji, zawrze znajomość z panią powyżej lat czterdziestu sześciu do pięćdziesiątki, miłej powierzchowności, niezależną, dowolnego wyznania, niezrezygnowaną jeszcze z uciech życia. Zamieszkałą w Tarnowie, Rzeszowie, Jaśle lub Sączu albo w okolicy tych miast. W celu wzajemnego uprzyjemniania sobie świąt i niedziel. Małżeństwo niewykluczone. Zgłoszenia pisemne, tylko nieanonimowe, do administracji kuriera pod hasłem Jesienna Radość. Fotografia pożądana. Dyskrecja i zwrot listu i fotografii zapewniony, pisał urzędnik lat czterdzieści trzy. Ciekawe, czy znalazł panią na niedzielę i święta. Już Państwu dzisiaj dziękuję. Do widzenia.